Jesteśmy Across The Shade z Katowic. Nasz styl muzyczny, który gramy, my określamy jako melodic metal lub winter metal.
Muzyka metalowa tak naprawdę podąża z nami od bardzo wczesnych lat młodzieńczych. Jesteśmy bardzo energicznymi ludźmi i to jest jedyny sposób, kiedy możemy tak naprawdę wyrzucić nasze emocje, wykrzyczeć na scenie. To jest coś, co nas fascynuje od wielu lat.
Nasza muzyka opiera się na mocnych elementach z bardzo melodyjnymi wstawkami, solówkami, bo uważamy, że to w ciężkiej muzie jest najważniejsze i tego w ciężkiej muzie bardzo mocno teraz brakuje. Dlatego staramy się zarówno w muzyce, jak i w tekstach poruszać tematy bardzo szerokie, od spraw związanych z życiem, ze śmiercią, po sprawy związane z przyrodą, z przynależnością człowieka do przyrody i z wszystkim. Dobra, Across The Shade to Kamil, gitara i wokal, Bartek, nasza gitara basowa, Łukasz, który odpowiada za gitarę rytmiczną i solową oraz ja, czyli Marcin, perkusja.
Kryteria, którymi będziemy się kierować przy ich ocenie, no to przede wszystkim to, w jaki sposób oni podchodzą do swojej pracy scenicznej, do tego, jaki jest stopień ich performansu, jak oni się potrafią pokazać, jak potrafią się zachować na scenie. Brzmienie, sposób gry to są rzeczy istotne, aczkolwiek nie ma nic gorszego, jak człowiek, który stoi na scenie i nie wie tak naprawdę, co tam robi.
Dość dziś waszej prawdy. Dość dziś narzucania praw. Dość dziś waszej prawdy. Dość dziś narzucania praw.
Nazywamy się Regression of Humanity, jesteśmy z Bielska Białej, gramy metal z domieszkami jakiejś muzyki progresywnej, alternatywnej, no i gramy razem około półtorej roku.
Martwa powieka spod trumny wieka przewleka przez umysł, krawędzi los, sinie, nie krzepnie krew. Ludzia w samej glinie to pnie.
W zasadzie to zaczęliśmy grać trochę od black metalu. Teraz staramy się trochę w taką stronę progresywną, postmetalową, że się tak wyrażę.
Może nie mamy jakichś ogromnych ambicji, bo jesteśmy bardzo świeżym zespołem i młodym, no ale nie ukrywamy, że fajnie byłoby przynajmniej przejść kilka tych pierwszych etapów, żeby mieć z tego jakąś radochę, no i zagrać kilka fajnych koncertów.
No i działamy, gramy, staramy się grać jak najwięcej koncertów tutaj na lokalnej scenie.
Cześć, jesteśmy Snowblind, przyjechaliśmy z Katowic i z Częstochowy. To jest nasz basista Marcin, wokalista Konrad, ja jestem Adrian, gram na gitarze i to jest nasz bębniarz Piotrek. To mieszanka grunge'u, hard rocka z elementami, miejscami funky i nawet metalu.
Śpiewamy w języku angielskim. Teksty są różne, od takich zabawowych, rozrywkowych, gdzie na przykład imprezę opisujemy, po takie, gdzie nawet można znaleźć swoje problemy w tekście.
Po prostu takiej muzyki słuchamy na co dzień, taka muzyka nam najbardziej odpowiada.
Odkąd weszliśmy do finału Skoda Automuzyka organizowanego przez Skodę, a wybrali nas Thompson i Baron. Od tego czasu po prostu non-stop jakieś koncerty wpadają, na Facebooku nam ludzie piszą.
Łączymy to, czego niektóre zespoły może nie odważyłyby się połączyć we własnej muzyce. Nam się to klei, jakoś. Cześć, jesteśmy Far From Fear. Generalnie pochodzimy z Żywca i okolic. Gramy szeroko pojętą muzykę hard rockową z wpływami popowymi. Początki naszego zespołu sięgają roku 2009-2010. Wtedy formowaliśmy nasz zespół z gitarzystą Piotrkiem Ostrowskim, tutaj nieobecnym. Zaczęliśmy z zespołem po dopełnieniu składu przez Tomka Łabaja koncertować od czerwca.
Pierwszy koncert zagraliśmy w Żywcu na Yellow Festie. To był taki koncert aż plenerowy. No a poza tym kluby, nie? Tutaj właśnie mamy teraz w klubie Miasto, tutaj w Bielsku, gdzie teraz graliśmy, na Rokoszu. Była najlepsza scena, można powiedzieć, że takie najlepsze warunki, także jesteśmy bardzo zadowoleni, że mogliśmy tu zagrać.
Gitarzyści jeszcze studiują, perkusista tak samo, a basista już chodzi do pracy.
Rynek muzyczny w Żywcu jest bardzo zróżnicowany, jak myślę, w każdym mieście. Mamy naprawdę multum tych zespołów, ale przyznam, że większość zespołów obraca się w klimatach, powiedzmy, stylu Dawida Podsiadło, ale nie do końca. Jest też wiele zespołów death metalowych, melodic death metalowych, takich po prostu pochodzących z podziemia, mniej więcej jak my. Nasze teksty generalnie są <laughs> o życiu, o śmierci. Zawieramy w nich wszystko, co jest częścią naszego życia. Również w jakimś stopniu polityka. Staramy się śpiewać po polsku, mieszkamy w Polsce, żyjemy w Polsce. Utwór zwie się Bez Cienia. Jedziemy dalej.